Czujecie niedosyt? Panie Wiesławie, bardzo proszę, panie radny.
Zawsze można zrobić cokolwiek się robi lepiej, natomiast ja czuję niedosyt, polegający na tym, że nie było współpracy pomiędzy prezydentem a większością Rady Miejskiej. I przez to Radom często spowalniał. Nie osiągaliśmy wszystkich celów, które sobie zakładaliśmy, bo była obstrukcja po stronie radnych PiSu, tak to trzeba powiedzieć wprost. Natomiast i tak wiele udało się osiągnąć. Natomiast są takie działy, chociażby gospodarka komunalna, gdzie niestety przegraliśmy.
Co można było zrobić lepiej? Czy pan prezes, patrząc z boku zupełnie, jak to wyglądało w pana ocenie?
To prawda, zawsze można wszystko zrobić lepiej, natomiast uderzająca była ta niezgoda w Radzie między partiami politycznymi, bo nie chodziło wcale o miasto, tylko chodziło generalnie o, że tak powiem, awanturnictwo polityczne, trzeba sobie jasno powiedzieć, bo to, co się dzieje w Warszawie, automatycznie poprzez to, że partie są dominujące w samorządzie, przekładało się automatycznie na samorząd radomski. Zresztą nie tylko radomski, ale to właśnie wina tego, że partie dominują w samorządach, co jest zasadniczym błędem, bo no niestety nie szuka się zgody generalnie, tylko szuka się, że tak powiem, powodu, żeby zagłosować przeciw, a przynajmniej żeby wzbudzić taką dyskusję, która, że tak powiem, tej partii albo tamtej partii coś przyniesie. Natomiast rzeczywiście ta kadencja, można powiedzieć, że była śpiąca, bo wiele rzeczy można było zrobić, wiele rzeczy było zaniechanych, wiele rzeczy było zablokowanych. No i niestety efekty są takie, że mieszkańcy są zdegustowani działalnością tego samorządu, nie tylko w tej kadencji, ale to się już dzieje przecież 20 lat, tak?
A jaka powinna być Rada Miejska, żeby była ta współpraca, o której panowie mówicie, że jej brakowało? Czy większość za prezydentem, czy zróżnicowana? Bo...
Przede wszystkim prezydent nie powinien być z partii politycznej, bo ten właśnie może szukać wtedy kompromisu i z jednej, i z drugiej strony. Tak samo pomiędzy tymi partiami politycznymi, jeżeli będzie klub radnych, który będzie rozdzielał niejako, czyli ten pośrodku, który będzie rozdzielał te kłótnie między tymi partiami, to wtedy coś z tego będzie wynikało, prawda? Wtedy może będzie bardziej merytoryczna ta dyskusja, a nie polityczna. I wtedy może mniej będzie właśnie takich niesnasek bez przerwy i punktowania dla partii politycznych.
Panie radny, z pana doświadczenia, jak to wygląda?
Nie, tak z mojego długoletniego doświadczenia, jeszcze zaczynałem w Radzie, która liczyła 50 radnych.
Kiedy jest lepiej?
To nie tak wygląda, jak kandydat na radnego i na prezydenta, jak rozumiem, sobie wyobraża. Przede wszystkim od tego trzeba zacząć, że kandydat na prezydenta przedstawia w sposób publiczny swój program wyborczy i każdy, kto głosuje na danego kandydata, zgadza się z takim, a nie z innym programem. To jest pierwsza zasada. Druga zasada jest taka, że prezydent by realizować ten program, no powinien zbudować wokół swojej osoby większość, która umożliwi mu dyskusję nad tym programem już merytoryczną podczas sesji i oczywiście pozwoli na to, by zbudować i rozbudowywać ten program. I jak w ostatniej radzie się okazało, prezydent był po jednej stronie, natomiast przeciwnicy w większości byli po drugiej stronie, co w sposób zasadniczy utrudniało realizację programu prezydenta. A chciałbym przypomnieć, że prezydent zdobył w Radomiu więcej głosów, on jako kandydat, niż wszyscy razem wzięci radni. Więc coś o tym mówi taki, a nie inny wynik głosowania. W związku z tym my powinniśmy się skupić jako radni, by program prezydenta przede wszystkim realizować, oczywiście uzupełniając pewne rzeczy, bo ten program zawsze nie jest do końca pełen, uzupełniając właśnie poprzez swoje pomysły radni, to niezależnie od opcji powinniśmy uzupełniać i realizować ten program wspólny. I wtedy mielibyśmy szybkie i łatwe cele do osiągnięcia, mimo dość trudnej i skomplikowanej sytuacji finansowej.
No ale ci inni radni też reprezentują mieszkańców i też...
Natomiast poprzednia rada, no więc dlatego powiedziałem, uzupełniać program prezydencki. Natomiast poprzednia rada, która się już kończy, no trafiła również na takie rzeczy, które były trudne do przewidzenia, chociażby pandemia i chociażby takie, a nie inne rządy Prawa i Sprawiedliwości, który robił wszystko, by utrudnić działanie samorządów. I to był również efekt. Poprzez to, że były zabierane pieniądze wprost, w sposób prosty samorządom i nieuzupełniane. Wielokrotnie wypowiadałem się tutaj w tym radio, że na kolanach do premiera i może dostaniesz czek.
No, środki do Radomia trafiały, panie prezesie, w ripoście chciałby pan...
Ale nie takie, jak powinny trafiać w sposób naturalny.
Tak, tak, oczywiście. Mhm.
Jak to było z tymi pieniędzmi, z tą współpracą, bo przecież wiemy, słynna już warszawska, na którą miasto dostało pieniądze, no ale nie udało się ich wydatkować, bo do przetargu nikt się nie zgłosił.
Tak. Tak. Mhm.
Wolanowska nie rozpoczęta do dziś.
Ale
Przede
Jak to pan?
przetarg jest już.
Przetarg jest, tak.
wszystkim w kampanii wyborczej kandydaci na prezydentów obiecują no niestworzone rzeczy. Realizacja jest później na bardzo niskim poziomie albo w ogóle. W kampanii rzeczywiście można wszystko powiedzieć. Ja mówię chociażby o zaniechaniach, prawda, bo rewitalizacja fabryki broni zatrzymana niejako, bo już była zatrzymana przez skierowanie spraw do sądów,
Przez kogo? Przez kogo? Nie, konkretnie.
przez prezydenta. To prezydent wtedy kierował sprawy do sądów i to trwało do wojewódzkiego, później do Naczelnego Sądu Administracyjnego i to trwało kilka lat.
Nie, nie.
Później dopiero był zmieniony zarząd i później dopiero Następny zarząd...
Panie prezesie, niech pan mówi prawdę.
Momencik, momencik, proszę mi pozwolić, ale proszę mi pozwolić.
Niech pan mówi prawdę.
Ja znam akurat ten temat od podszewki, dlatego że bardzo aktywnie działałem, żeby obronić przed wyburzeniem fabrykę broni, bo rzeczywiście następny zarząd Agencji Rozwoju Przemysłu chciał wyburzenia. Wtedy my robiliśmy wszystko, żeby wpisać to do rejestru zabytków, co się
I to jest
No ale ten
powiodło,
przeszkoda. I to jest właśnie
wpis do rejestru też
ale to jest...
przeszkoda.
Momencik.
przez długi czas
I to jest przeszkoda właśnie.
Momencik. Już nie mówię o zamku, który też nie został zrewitalizowany, a już mielibyśmy w tej
spowolnił inwestycje.
Był program 100 zamków na tysiąclecie.
chwili przynajmniej stan surowy. Nie, tak, ale chodziło o to, żeby wpisać cokolwiek.
No i nic pan nie osiągnął. No,
Chodziło o to, żeby cokolwiek wpisać do budżetu, żeby można było, do budżetu miasta, żeby można było pociągnąć pieniądze z budżetu centralnego i z budżetu województwa mazowieckiego, żeby na to, bo były umowy, wszystko było podpisane, program cały był gotowy.
no właśnie.
Niestety przez 6 lat było blokowane. I wiele, wiele innych takich rzeczy, ja mówię tylko o tych dwóch.
Panie,
Jedną sekundkę.
Panowie, ostatnie zdanie już.
Jeżeli chodzi o te inwestycje, które się nie powiodły, no one rzeczywiście nie mogły się powieść, bo 270 milionów na rewitalizację czy na przebudowę ulicy Warszawskiej to po prostu kropla w morzu potrzeb. Tam kwota, ja sądzę, że to bez 300 milionów na dzisiejsze czasy się nie obejdzie. Więc te 70 milionów na pewno by nie wystarczyło. Natomiast to, że to się wszystko przedłuża, to też fakt, procedury są takie, a nie inne. Można było wiele rzeczy zrobić szybciej i lepiej.
dobra wola przede wszystkim poprzedniego rządu załatwiła w ogóle
Wiemy, ale
Tak, ale jeżeli pan
sprawę.
inne miasta dostawały zgody na przesunięcie środków bez problemu.
prezydent, ale jedno słowo, jedno słowo.
Pan prezydent podawał tutaj około chyba 1000, no już nie pamiętam, nie chcę popełnić błędu, ale były miasta w Polsce, które dostawały takie zgody bez problemu. Dobrze, to panowie, bo jesteście, nie mamy już czasu, a jesteście panowie doświadczeni w temacie lotnictwa, więc chciałabym was zapytać o wasze zdanie, jak dalej powinno być prowadzone lotnisko.
Jedno słowo tylko jeszcze w tym... Już nie.
Władze miasta zapowiedziały, że w maju czeka nas akcja promocyjna radomskiego lotniska, w którą włączy się samorząd. Do tej pory takiej promocji nie było. Jak powinno być prowadzone lotnisko? Czy samorząd powinien się w to włączyć? Czy to jest faktycznie szansa na rozwój gospodarczy miasta? O tym też w tej kampanii dużo się mówi, ale jak widzimy lotów niestety w tej siatce będzie mniej niż było zapowiadane. Więc jak to z tym lotniskiem, panowie? Pan radny, bardzo proszę.
Prezesem PPL-u został człowiek, który był wiceprzewodniczącym Rady Nadzorczej z poprzedniego rozdania. W związku z powyższym ja wielkich sił rozwojowych w tym człowieku nie widzę, więc myślę, że będziemy mieć kłopoty my jako miasto i lotnisko jako lotnisko. Natomiast ja bym dał szansę, wierzę w to, że lotnisko może się rozwijać, ale my wszyscy dajmy szansę temu lotnisku, nie krytykujmy, nie licytujmy się, dlaczego mniej, dlaczego więcej. Pamiętajmy o tym, że to lotnisko działa W ruchu międzynarodowym. To nie jest tak, że to jest nasz lokalny rynek, to jest międzynarodowy ruch i potrzeba wielu dobrych zdarzeń i naszej ciężkiej pracy, również i miasta promocyjnej, po to, żeby to lotnisko znalazło się w siatce, żeby chciały, bo tak naprawdę to lotnisko jest przystankiem, takim rozbudowanym przystankiem, natomiast całe loty organizują odpowiedni ludzie, linie lotnicze i to ich siatka decyduje o tym, skąd i dokąd będziemy latać.
Panie prezesie, proszę.
Samorząd nie ma absolutnie najmniejszego wpływu na przewoźników, a to od przewoźników zależy, jak dużo będzie startów i lądowań z naszego lotniska.
I dokąd.
I dokąd? Oczywiście, że tak. Samorząd nie ma na to żadnego wpływu. To rola jest przede wszystkim PPL-u i dyrektora obecnego dyrektora portu lotniczego. Oczywiście promować trzeba. Ja myślę, że przeznaczanie zbyt dużych pieniędzy z samorządu na ten cel nie ma większego wpływu na to, jak przewoźnicy będą reagowali. Bo tu jest ekonomia, czysta ekonomia. Oni się kierują zyskiem i stratą. Jeżeli są pasażerowie w biurach turystycznych, którzy chcą stąd, to biura oczywiście, rozpoczynać swoje wycieczki zagraniczne, to oczywiście tak będzie, ale to wszystko zależy od ekonomii, czyli jeżeli będziemy na tyle atrakcyjni i ruch turystyczny będzie na tyle duży, żeby zapełnić nasze lotnisko, to tak będzie. Jeżeli nie, to naprawdę samorząd nie ma na to żadnego wpływu. Tylko jedno zdanie, bo nie dokończyłem wtedy. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli pan prezydent, i to jest mój zarzut, jeżeli pan prezydent w każdym swoim wywiadzie przez ostatnią kadencję robił zarzuty, przykre zarzuty parlamentarzystom związanych czy popierających rząd, czy z klubu rządowego, prawda, bez przerwy te zarzuty, no to trudno się dziwić, że reakcja była odwrotna. Jeżeli ta walka międzypartyjna i te zarzuty będą kierowane politycznie, międzypartyjnie, to tę awanturą międzypartyjną, to nic dobrego dla samorządu to nie przynosiło i przynosić nie będzie.
Czy na koniec chyba zgoda buduje, trzeba powiedzieć.
Ale ja tylko moment. Nie, ja chciałbym przypomnieć, że już w Radomiu był prezydent, który był ponad partiami i też za wiele nie osiągnął.
Tym komentarzem kończymy. Bardzo panom dziękuję za rozmowę. Wiesław Wędzonka, radny Koalicji Obywatelskiej, Jarosław Kowalik, prezes Radomskiego Samorządu Obywatelskiego. Obydwaj panowie kandydują w nadchodzących wyborach 7 kwietnia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.